Witajcie moi drodzy w drugiej części filmiku. W drugiej części filmiku wam pokażę pierwsze nagrzewanie w piekarniku do zabudowy z firmy Electrolux z, funk- z funkcją pary. E, jak ja e, wczoraj e, wam, wam nagrywałem filmik e, o piekarniku Electrolux e, i ja wam wczoraj e, piekarnik sprezentowałem. I, i dzisiaj, e, też, dzisiaj też nagrałem e, filmik e, z wichurą, e, przy, przy którym ja wam mówiłem, że, że może być druga część, ale tego jeszcze nie jestem pewien. E, i, I teraz wam powiem, że ta druga część będzie e, i, i, ona, i ona właśnie jest teraz. E, I jak wam e, wczoraj wspominałem, że, że jak że, że trzeba zrobić pierwsze grzanie w, te, w tym piekarniku. A dlaczego? Bo ja wam tego nie mówiłem. To już wam powiem dlaczego. Bo, ja, bo, jak, bo jak wy pierwszy raz e, macie ten piekarnik w domu, u mnie jest akurat w domu e, drugi dzień e, i, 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 i właśnie z piekarnika wtedy e, wy, wydobywa się e, nie, nieprzyjemny zapach. E, I, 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 i trzeba zrobić, e, trzeba zrobić wtedy pierwsze, na, pierwsze nagrzewanie. E, I, i ja tutaj, i, i, ja, ja tutaj wam powiem teraz takie szczegóły, że tutaj trzeba ustawić na, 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 na wentylator e, i, i na sto pięćdziesiąt stopni. E, I, I w tym piekarniku, jak wiecie, e, nie wiem czy wam e, powiem, ale już wam e, tak, tak, też do, tak, żebyście zapamiętali, to wam powiem, że, że tam się wydobywają, e, że tam są takie, tak, takie, takie, takie bakterie e, i, i trzeba, trzeba zrobić pierwsze, na, trzeba zrobić pierwsze nagrzewanie e, piekarnika, więc ja wam to zaraz pokażę e, i zaraz do was wracam. Okej, okay, i teraz e, ja może przestawię. Ups, e, tutaj akurat mi się kamerka przy, przy, tak, bo, bo tak e, potknąłem się o to, no ale no wiadomo, zda, każdemu się zdarza coś potknąć. E, więc teraz ja tutaj wam, wam, wam pokażę, e, jak, jak to się tutaj <clears throat> robi. E, tutaj e, musicie, e, jak, jak chcecie włączyć, to tutaj widzicie, to jest pierwsze pokrętło. Tak, chcecie przełączyć, to już wam pokazywałem, że, że musicie tutaj kliknąć i przełączyć na, na wentylator. Uwaga, przełączamy e, i zaraz się tutaj e, ru, ru, uruchomi.
E, a wcześniej wam, wam pokażę, tak byście mogli jeszcze, jeszcze może zobaczyć e, we, we, wentylator. E, e, co, co, co on, e, e, jak, jak, jak on się e, włącza w piekarniku. Okej, to w takim razie, e, w takim razie włączamy. I tak on pracuje. Tutaj ustawiacie temperaturę. Ja tutaj ustawiam go na sto pięćdziesiąt stopni, bo tyle trzeba. I tak on w tej chwili pracuje. Okej, jeszcze ustawię dodatkowo czas, bo tutaj trzeba ustawić czas na, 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 na piętnaście minut. Okej, to ustawiamy. O, bo już raz ja kliknąłem start, poczekajcie, bo chyba się zatrzymało. Poczekajcie. Jeszcze raz ustawię. O, teraz, teraz już leci. Jeszcze temperaturę zmniejszę. O, jest tutaj ustawione już. I teraz się nagrzewa. Ok, jeszcze tam y, było temperatura jeszcze w piekarniku jaka jest. Jak powiedziałem, to było trzydzieści ileś stopni, a teraz jak na razie to teraz to się y, nagrzewa. I tak on pracuje. Nie wiem, czy go słyszycie. Przybliżyłam tutaj trochę. Wentylator na dole pracuje. O, chyba się teraz nawis włączył. Może wy też to słyszycie. Miejmy nadzieję, że widzicie. Ale wiem, że jakość jest dobra, tylko tak, tak szyba odbija i, i ta jakość jest taka kiepska. Zostało jeszcze do końca dwanaście minut.
I teraz e, chyba jak się kliknie OK, to można zobaczyć ile... Nie, nie można zobaczyć. Myślałem, że się da, ale nie można zobaczyć ile stopni. Gdzieś tam się klikało już, e, nie, nie dokładnie pamiętam, bo to się może na początku dopiero pojawia. Jak na razie to zobaczymy, niech się nagrzewa na razie. Zostało jeszcze jedenaście minut. Taki wentylator widzę, że kręci. Zostało jeszcze dziesięć minut. Bo teraz te, to teraz te, teraz te bakterie tam, e, mogę wam dodać, że one teraz e, wlatują, bo teraz się nagrzewa. Tu też chyba tak jak się nagrzał. On też zostało teraz e, dziewięć minut. Jak widzicie, teraz jest, e, dokładnie jeszcze zostało dziewięć minut.
I, i zawsze pamiętajcie o tym, by, by zrobić takie, pie, takie pierwsze nagrzewanie. Tak, mogę wam dodać, że jak, że jak wam wczoraj pokazywałem tą kolejną funkcję bez tego wentylatorka tam, <clears throat> to, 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 to oznacza, że te, te, dwie, te, te dwie kreski to oznacza, że, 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 wtedy, że wtedy grzeje e, górna grzałka i dolna grzałka, bo tam są grzałki. I, i wtedy będzie grzała e, grzałka górna i dolna. Zostało jeszcze osiem minut. Nalewam trochę, o, żebyście widzieli też lepiej. I dodam, że jak, że jak tutaj robicie pierwsze nagrzewanie, to nie musicie nic wkładać takiego, tylko po prostu e, zostawicie je tak pusto e, i, i czekacie aż do zakończenia czasu i należy ustawić ten czas piętnaście minut. Pamiętajcie o tym. Zostało jeszcze sześć minut.
A jak mogę wam dodać tylko tego, może tak nie za bardzo widzicie, e, ile, <coughs> e, ile jest tutaj stopni, to tutaj macie, jak macie czas tutaj z tej strony, to tutaj z tej strony macie e, ile, ile stopni, e, e, ile, ile, do ilu stopni musi się nagrzać piekarnik. Zostało e, pięć minut, czy to będzie pięć minut i czterdzieści sekund. Cały czas sobie piekarnik pracuje. Teraz u góry się taki nawiew tam włączył. I to, i ten nawiew y, wyrzuca te, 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 te bakterie na zewnątrz. Je, je wyrzuca. Tu, tutaj wyrzuca z piekarnika. I czekamy na razie. Może ja chyba powiększę. Zostało jeszcze tyle. Jak tam widzicie na górze. Ten czas jak leci. Chwileczkę wam tak pokażę, jak on leci. Widzicie tutaj e, z prawej strony? Tam. Tam widzicie? E, ja wam tutaj bliżej pokażę. Tutaj. To jest ta temperatura. Więc specjalnie wam tak przybliżyłem, byście mogli zobaczyć, że tutaj jest czas. Że tutaj z tej strony są, e, że z prawej strony są minuty, a z tej strony są tutaj godziny. Dobra, to tutaj pomniejszam jakość. Na, szer- na, szer- na, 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 na szerokokątne zrobię. Pamiętajcie, że jak wy nagrywacie też, to, na, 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 to, najlepiej, to najlepiej nagrywać <coughs> e, jak jest powiększenie, to, ma, to lepiej nagrywać w szerokokątnym. Bo wtedy wszystko widać, a tak to tego widać te, te, ten tylko cały piekarnik, i tylko drzwi by było widać, jakbym zrobił na, że powiększenie na, na jeden, jeden, jeden raz. Zostało, y, zostało jeszcze trzy minuty.
Potem będzie, e, potem będzie koniec. Pamiętajcie, że, że tutaj ta rzecz, którą musicie zrobić, e, pierwsze nagrzewanie, to, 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 właśnie, to, to właśnie to jest konieczne do zrobienia. I, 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 to, i to trzeba zrobić. Bo, bo tam, bo wtedy się, wtedy, bo wtedy tam jest e, nieprzyjemny zapach, jak już wam mówiłem o tym wcześniej. I tak i jeszcze, jeszcze, i jeszcze półtorej minuty zostało do, koń, do końca. Czy, czyli wtedy, jak powiedziałem, to wtedy zostało, wtedy, wtedy, wtedy została minuta i trzydzieści sekund. Jak będzie, jak będzie e, trzydzieści sekund, to będzie, to będzie, to wtedy będzie pół minuty. Okej, <clears throat> okay. to, to jeszcze jest minuta do zakończenia. I tak czas tutaj e, leci. Teraz właśnie zostało pięćdziesiąt pięć sekund. <coughs> Znaczy nie, przepraszam, jak ja tutaj ja się pomyliłem, znaczy jak ja się, znaczy nie, nie, że się pomyliłem, myślałem, że się pomyliłem, a, a nie, to się nie pomyliłem, bo patrzcie to, bo jak to jest na przykład e, dwanaście minut, to tutaj to, to dwanaście się pokazuje tutaj, jak, jak są minuty, a wtedy to są, wtedy są minuty, a z tej strony są wtedy godziny. Z tej, z tej tutaj lewej, gdzie jest zero. A jak przyjdzie na dziewięć minut, to już wtedy, to już wtedy są, um, to już są sekundy i z, lewej, z prawej strony są sekundy, a z lewej minuty. Okej, to już to zaraz będzie koniec. Yy, za sześć sekund.
I w tej chwili jest koniec. I można teraz wy- wyłączyć piekarnik. E, I jest, jest koniec. Tutaj obecnie. Okej, jak, jak na razie jeszcze te, ten wentylator pracuje, bo on się e, na razie chłodzi. To więc chwileczkę jeszcze poczekamy. Tutaj nie wiem, z pięć, e, pięć góra siedem minut mija. Zanim on się schłodzi. <clears throat> Więc też chwileczkę poczekamy. Pamiętajcie, że się czas skończy, to wtedy wyłączacie piekarnik i czekacie, aż się schłodzi. Ogólnie teraz się wyświetliła godzina. I teraz chwilę czekamy. No teraz piekarnik e, musi się schłodzić, a to jest zawsze z piekarnikami tak, że one po, <clears throat> że one po pieczeniu muszą się schłodzić.
Okej, słuchajcie, więc e, wiem, że to jest troszkę dla, dla was nudne, takie oglądanie, to, to ja teraz troszkę przyspieszę czas, byście, byście się nie nudzili. W dzisiejszym filmiku wam pokazałem e, pi, pier, pierwsze, na, pierwsze nagrzewanie w piekarniku do, do zabudowy z firmy Electrolux z funkcją pary. E, ja, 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 nie, nie będę wam pokazywał tego, jak, jak się wyłączy ten wentylator, po którym, którym teraz piekarnik się schładza, bo wiecie, bo po co macie, bo po co, bo przecież to będzie się wam nudziło, no wiecie jak to jest, że potem wam się nudzi i, i filmik był nudny, no ale no, więc nie będę robił takiego dłuższego, ja wam może napiszę to w opisie pod, pod, pod filmem, wam napiszę ile, tak, ile to tak mniej więcej, ile minut trwało, bo ja teraz nie mam stopera i nie mierzę tego czasu e, i ja wam, ja wam to napiszę. Więc, więc pamiętajcie e, o tym, by, byście mnie oglądali, subskrybowali. <coughs> Jak macie jakieś pytania, to piszcie na dyskusji na kanale. Ja wam postaram się odpowiedzieć. I przede wszystkim e, e, no, e, o, o, o subskrypcji pamięta, pam, pamiętajcie. E, o, o zalajkowaniu też pamiętajcie. E, I jeszcze dodam, że pojawią się też e, in, inne sprzęty, na przykład, na przykład lodówka, a jeszcze a tak, bo takie bardziej inne sprzęty to zobaczycie dopiero w następnych moich kolejnych filmikach. Więc, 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 tak, więc w takim razie ja Was zapraszam do mojego kolejnego filmiku. Do zobaczenia!